Dwusetna rocznica urodzin Tarasa Szewczenko była okazją do organizacji specjalnego koncertu, który odbył się piętnastego marca w Kętrzyńskim Centrum Kultury. Tegoroczny jubileusz upłynął w cieniu dramatycznych wydarzeń na Ukrainie. Wzruszenie i smutek to emocje, które towarzyszyły spotkaniu z symbolem walki o wolność Ukrainy, Tarasem Szewczenko.
Dla mnie osobiście Taras Szewczenko, jak i dla wielu Ukraińców, niezależnie od tego, gdzie mieszkają, czy mieszkają u siebie w ojczyźnie, czy mieszkają poza ojczyzną, jest to, jest to człowiek symbol. Nie chciałbym robić z niego proroka, bo był to zwyczajny, bardzo utalentowany człowiek, który miał wizję, wizję Ukrainy. Proszę zauważyć, że urodził się dwieście lat temu, zmarł czterdzieści jeden lat później i w swoim krótkim życiu przecierpiał wszystko. Był chłopem pańszczyźnianym, był soldatem w armii carskiej niemalże dziewięć, dziesięć lat. Miał zakaz powrotu na ukochaną Ukrainę. Mimo to i mimo zakazu tworzył. Tworzył i przedstawiał Ukrainę jako kraj, który w końcu stanie się krajem wolnych, szczęśliwych ludzi. Dlatego nie bez kozery jest obecny duchem, ale i w pewien symboliczny sposób fizycznie na Euromajdanie w Kijowie, na Euromajdanach wszystkich miast Ukrainy. <clears throat> Są tam jego portrety, są tam jego cytaty z najbardziej znanych wierszy, które zaświadczają o tym, że Ukraina mimo tego, że okupant, wróg, odwieczny wróg, Moskwa napadł na Krym, szykuje się do napaści na ziemię południa i wschodu Ukrainy, Ukraina mimo wszystko odzyska pełną wolność i Ukraina stanie się członkiem współtowarzystwa europejskiego, do jakiego zmierzał i do jakiego zachęcał również Taras Szewczenko.
Як приїхав Гамалія, аж у ту скутару сидять хлопці запорожці, дожидають кари. Сидять хлопці запорожці, дожидають кари. Ой, я крикнув Гамалія, браття, будем жить! Будем жити, вино пити, яничаря бити, будем жити, вино пити, яничаря бити. Вилітали запорожці на лан жито жати, жито жали, в коби клали, пісню заспівали. Жито жали, в коби клали, пісню заспівали. Слава тобі, Гамаліє, на всю Україну, що й не дав ти запорожцем згинуть на чужині, що й не дав ти запорожцям згинуть на чужині. Гей-гей!
Nie ma chyba świadomego Ukraińca, który nie przeżywałby za Ukrainę, za, za to, co się dzisiaj w niej dzieje, za to, że nie, nie żył tym, co wyrabiają w Ukrainie obce wojska, bo mówienie o tym, że to jakieś, jakaś samoobrona, że jakieś elementy, nie wiem jak, ich, jak je nazwać, które niby chronią ludność rosyjskojęzyczną, to w rzeczywistości jest to próba okupacji Ukrainy i zniewolenia jej. Przeżywamy oczywiście, bo chcielibyśmy jako Ukraińcy żyjący w Polsce, żeby Ukraina stała się wreszcie niepodległym państwem. Przeżywamy również za to, jak do tego wszystkiego odnosi się Unia Europejska, kraje Unii Europejskiej, odnoszą się Stany Zjednoczone. Moim zdaniem te reakcje krajów europejskich, Stanów Zjednoczonych są bardzo spóźnione, są nieadekwatne do tego, co dzieje się w Ukrainie.
Бачиш, кровоточать вишні у моїм саду. Будеш при мені, вирішуй, відведу біду.
Любонько, голубонько, що скажу на се? Постили під образами, що по правді ж це, гірко пити подорожню, зіронько моя, на душі моїй порожньо, смерть шукаю я.
To trudny bardzo moment dla Ukrainy, trudny moment dla Europy, dla Polski w szczególności. Ta walka o wolność dzisiaj Ukrainy, te ofiary ludzi Majdanu, Doniecka, Charkowa, ludzi, którzy chcą być, żyć w kraju wolnym, demokratycznym, takim prawdziwym, normalnym. To dzisiaj ten koncert i koncert dwusetlecie urodzin Tarasa Szewczenki no jest pewnym symbolem wręcz, jest pewną naszą taką wdzięcznością dla człowieka, który był takim wieszczem, prorokiem ukraińskiej wolności, państwa ukraińskiego, jej niezależności. Poniósł także ofiarę w swoim życiu uwolnienia, a, w, a wcześniej przecież zniewolenia carskiego. I, i, i dzisiaj to bardzo trudno znaleźć słowa, żeby opisać taką potrzebę jakby wielkiej nadziei, myślę, która jest wielu z nas, wielu z nas Polaków i wielu Ukraińców. To jest moment, jak powiedziałem, wielkiej próby dla każdego człowieka, dla każdego kraju, dla, dla każdej rodziny i dla każdego narodu, który łączyłby się i powinien się łączyć właśnie z tą potrzebą wielką wolności i życia drugiego człowieka. Jesteśmy w okresie też postu w Kościele Rzymskokatolickim. Ja osobiście mogę powiedzieć, że, przepraszam za wzruszenie, że swój post poświęciłem narodowi ukraińskiemu.
Не тополю високою вітер нагинає, дівчинонька одинока долю зневажає.
Бодай тобі доле у морі утопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбити. Як дівчата цілуються, як їх обіймають, а що далі їм діється, я й досі не знаю, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
Skromny, prosty człowiek, który ma w sobie wielki talent, bogaty swoją, swoim wnętrzem, swoją osobowością, który pisze, maluje Ukrainę, który jest jakby takim poetą tej wielkiej potrzeby wolności, sam jako syn chłopa pańszczyźnianego. Potrzebuje wolności w rozumieniu człowieka, patrzy na swój naród. Dzisiaj wydaje się, że jest najlepszym właśnie, można powiedzieć, i cytatem, i najlepszym hymnem, i refrenem tej wielkiej potrzeby wolności dla Ukrainy. Tacy się ludzie rodzą w narodach. Tacy ludzie są potrzebni jako ta ciągła um, pamięć, ciągła potrzeba z, tym, z tą poezją, z tą muzyką, no co tu dużo mówić, walki o tą prawdziwą, tak jak mówię, wolność. Ukraina musi walczyć o swoją wolność, wbrew niejednokrotnie wszystkiemu i wszystkim. Mam głęboką nadzieję, mam głęboką nadzieję, że i Polska, i Unia Europejska, i Stany Zjednoczone, wszyscy jak jeden mąż staną za Ukrainą, dlatego że chcą stanąć za wolnością. Chcą stanąć za rubieżem tej prawdziwej, prawdziwego, ludzkiego, normalnego życia. Kiedy człowiek dokonuje wyboru, nie kto inny za niego. Kiedy naród dokonuje prawdziwego wyboru. Kiedy nie ma przemocy, nie ma wojny, a jest szlachetna rywalizacja o coś, co lepsze w naszym życiu.
Życie jest cudem, życie jest jedyne nam dane, raz. I trzeba je mądrze wykorzystać, mądrze żyć i w Polsce, i na Ukrainie, na całym świecie. Tak jak ci artyści śpiewali, żeby ta dusza była piękna, a pokój był na ziemi. To wszystko przecież jest możliwe. To wszystko zależy od nas. Od nas w rozumieniu nas tu, nas tu zwykłych ludzi, a także od nas w sensie polityków i Rosji, i, i, i Europy, i Polski, Ukrainy. W nich pokładamy największe nadzieje, że dobro w nich zwycięży, że dobro w nich zwycięży, że pokona zło.